To może być wielka gratka dla tych wszystkich z Państwa, którzy nie załapali się na wydanie z 2004 roku, które w Polsce zrobiło furorę. To wydanie, z tego co wiem, gdzieś tam na internetowych aukcjach osiąga zawrotne zupełnie kwoty i ciężko jest zdobyć pamiętniki, dzienniki Sylwii Plath. No ale mamy nowe wydanie. Marginesy postanowiły wznowić tę bardzo poszukiwaną książkę i bardzo ważną dla wielu czytelników i czytelniczek. Dzienniki 1950-1962, kompletne dzieło, wzbogacone o zapiski, szkice utworów, szkice wierszy, o zdjęcia. To jest naprawdę, myślę, że jedna z ważniejszych w ogóle książek, które powinny trafić w Państwa ręce. Przejmujący zupełnie zapis życia, zmagań ze sobą, z chorobą psychiczną, z życiem rodzinnym, z twórczością, z mężem, z uniwersytetem. Wszystko to, co na Sylwię Plath wpływało, co ją kształtowało i co ją przygniatało. Szalenie dojmujące. Naprawdę to trzeba czytać dawkując sobie. To jest bardzo mocne. To jest po dzień dzisiejszy poruszające absolutnie do trzewi. Bardzo Państwu polecam to nowe wydanie i cieszę się, że je znowu mamy, no bo teraz każdy może mieć dzienniki na swojej półce. Polecam. Ta książka reklamowana jest hasłem, że to jest nie tylko pierwsza biografia przekroju jako takiego, ale w ogóle zjawiska, czy nawet tutaj jest napisane cywilizacji. I coś w tym jest, bo ta biografia napisana przez Tomasza Potkaja to jest oczywiście opowieść o Marianie Eile, twórcy Przekroju, no ale jest to opowieść o tym, jak po 1945 roku usiłowano tworzyć w Polsce, no właśnie, przedziwne zjawisko, bo Jerzy Borejsza, który wezwał do siebie Mariana Eilego i powiedział: będziesz robił nam w Krakowie tygodnik będący polską, PRL-owską odpowiedzią na Life czy na Paris Match. No, był człowiekiem, który chciał w pewnym sensie dać polskiej publiczności pismo mające być taką ludzką twarzą socrealizmu, potem socjalizmu. Jak sobie czytałam, mam tu w wypiskach informacje o tym, w jakich nakładach sprzedawała się ta gazeta, jaki ona miała ogromny impact, wpływ na społeczeństwo i to naprawdę nie tylko na jego tą inteligencką warstwę, ale po prostu na wszystkich. To robi ogromne wrażenie. Ta książka jest nie tylko opowieścią o tworzeniu pisma, o tej w ogóle plejadzie niesamowitych postaci, które tam się przez te lata pojawiały, ale to jest też, i to jest bardzo ciekawe, to jest książka o właśnie umoczeniu jakimś, jakby niemożliwym do uniknięcia, umoczeniu w system, nie wiem, o tekstach Jerzego Waldorfa z lat 40., które były no, jednoznacznie dzisiaj moglibyśmy je określić jako paskudne <laughs> paszkwile, czy o jakiejś współpracy z SB, czy wreszcie o roku 68, który dla Mariana Eilego skończył się tak, jak się skończył, no po prostu rozstaniem z redakcją. Fascynująca opowieść o zjawisku, tak, o cywilizacji rzeczywiście. Bardzo Państwu polecam. Wydaje mi się, że trudno jest jakoś znać ostatnie 70-lecie naszych dziejów bez informacji o tych wszystkich ludziach, którzy tworzyli takie zjawiska jak Przekrój na przykład. Także bardzo polecam, świetnie ilustrowana, doskonale zdokumentowana, bardzo ciekawa książka. Ostrzegam, to jest książka emocjonalnie po prostu rozwalająca w drobny mak i ciężko ją odłożyć po lekturze. Napisana w dziwnej formie, możecie Państwo zobaczyć, ona wygląda trochę jak wiersz, ale tak naprawdę to jest absolutnie prozatorska opowieść o dziewczynkach, które są bliźniaczkami syjamskimi. I proszę mi wierzyć, zajrzenie w życie, zajrzenie do świata takich ludzi usiłujących jakoś funkcjonować w społeczeństwie robi piorunujące wrażenie. Widzimy tę opowieść oczami jednej z tych sióstr syjamskich. To jest naprawdę trudne do wyobrażenia sobie. One zrośnięte są ze sobą po prostu powyżej biodra i muszą jakoś żyć. Historia oczywiście zmierza do dosyć dramatycznego finału, ale jest to też opowieść o przywiązaniu, jest to opowieść o siostrzeństwie, siostrzaństwie, o takim związku, który nie da się zastąpić czymkolwiek innym. Jest to totalnie poruszająca książka, taka, że będziecie naprawdę płakać podczas lektury. To jest książka dla młodzieży. Myślę, że raczej nie dla dzieci, jest to książka dla młodzieży, ale ja, osoba dorosła, czytając ją, przeżywałam ją, jakbym miała lat 15. Porusza bardzo takie dramatyczne, emocjonalne struny i naprawdę bardzo gorąco ją polecam. Otwiera oczy na wiele spraw.